Troszkę tego światełka, tak tam na ten dół, o. Mili Państwo, pan już tu rozebrał. Tak to wygląda mniej więcej to moje cudo. Dziękujemy bardzo. A to jest stare, o, to całe. A tu jest to, co ja przywiozłem, to zamówiłem, powiedzmy, tu EGR jest cały, nowiuteńki, że tak powiem, tu jest poduszka pod silnik, tu jest uszczelka pod ten właśnie, że tak powiem. Co tu jeszcze mamy? No i tyle, jakiś, a filtr jest, co trzeba, no to panowie kupią w razie czego. To płyn jest do tych swapów, czyszczenia, do tego wszystkiego. No i słyszycie, tu każdy ma zajęcie. Są dwa stoiska, tak naprawdę nie, trzy. I koła wymieniają przy okazji. Oglądalność jest takich rzeczy dobra. Dobra, na razie, kochani, wyłączam.